Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Państwu naszą kolejną propozycję. Jest to Audi Q3 S-Tronic z niezawodnym dwulitrowym silnikiem wysokoprężnym sprzężonym z automatyczną skrzynią biegów. Samochód pochodzi z polskiej sieci i jest z 2021 roku. Bardzo ładny, srebrny metalik, bez żadnych rys, wgnieceń. Samochód bardzo zadbany, wyposażony dodatkowo w czujniki z przodu, w czujniki z tyłu. Klapa automatycznie otwierana, wnętrze bagażnika, proszę spojrzeć, czyste, dodatkowo koło zapasowe. Na samochód wystawiamy fakturę VAT 23%, więc można skorzystać z opcji leasingowej. Pokażę jeszcze wnętrze. Bardzo czyste, zadbane. Klimatyzacja automatyczna, podgrzewane fotele przednie, opcja wolne ręce, system bezkluczykowy, hamulec automatyczny. I jeszcze tył. Auto godne polecenia, serwisowane zgodnie z harmonogramem ASO Audi. Serdecznie zachęcam do zakupu.